Czuwaj, druhny i druhowie. Oj, śpicie chyba jeszcze, gadacie i jecie drożdżówki. Czuwaj, druhny i druhowie! Dziękuję uprzejmie. Czternasta wielopoziomowa z Sieniawy, gmina Rymanów, Hufiec Sanok. Witam wszystkich serdecznie. Piosenka pod tytułem Jutro popłyniemy daleko. Piosenka, pieśń. Dlaczego ta pieśń akurat? Hmm, powód jest jeden w zasadzie. Wiele propozycji, wiele tytułów, ale tą piosenkę śpiewaliśmy podczas kwalifikacji w Sanoku. Akurat y, miało miejsce tragiczne wydarzenie. Dwa dni wcześniej zmarł y, kardynał Glemp. I tak chcieliśmy w jakiś sposób uczcić tego wielkiego, ważnego człowieka dla Polski, dla harcerstwa. I właśnie tą pieśń zadedykowaliśmy jemu. I dzisiaj też chcemy zadedykować wszystkim ludziom, którzy sprzyjają, którzy są ważni dla harcerstwa, takich, tacy jak był właśnie kardynał Józef Glemp. I oczywiście w ostatnim refrenie wspólnie klaszczemy.
Jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom, odkryjemy nowe zatoki, starym morom nowe damy imię, nowe ptaki znajdziemy i wody, posłuchamy, jak bije olbrzymie zielone serce przyrody. Jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom, odkryjemy nowe zatoki, nowe ryby znajdziemy w jeziorach, nowe gwiazdy złowimy na niebie, popłyniemy daleko, daleko, jak najdalej, jak najdalej przed siebie. Jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom, odkryjemy nowe zatoki. Jutro popłyniemy daleko, jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy Nowym brzegom. Odkryjemy nowe zatoki, jutro popłyniemy daleko. Jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom. Odkryjemy nowe zatoki, jutro popłyniemy daleko. Jeszcze dalej niż te obłoki, pokłonimy się nowym brzegom. Odkryjemy nowe zatoki.